Siema, nema, neczka. A nie rozpoczęło się. A nie, rozpoczęło się, dobra. Siema, nemaneczko, z tej strony ja, Bartek, a dzisiaj pobijam sobie pucharki i rangi z Hubim. Już jedną rangę dzisiaj sobie sam wbiłem. piętnastą na Rico sobie wbiłem sam, poza odcinkiem. Na Ems, tak. A teraz wbijamy sobie piętnastą na... Czym? Na tarze. O. Dobra, dawaj Hubi, bo nam brakuje jedenaście pucharów. Dobra, nie kapmy, bo jest odcinek. Odcinek jest to, wiesz. Dobra, no to ty kamp, bo ja jakby na odcinkach nie kampię. Ja muszę iść co, coś dojechać, bo Hubi woli grać zachowawczo. Skacze, skacze. O ja! Dobra, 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 pierdolę. Odjebałem się w team całym. Tak jak właśnie kampiący, tak jak my. Ej, co jest? Starcie, starcie, starcie jest! Widzowie, mamy starcie, nie wiem jak. Nie wiem, czy tamci drudzy nie mają loła jakiegoś ostrego. Nie, nie mają, dobra. Ja też. Chodź najpierw tego dojedziemy. Co jest? Jak on się zajebał? Czekaj, jak ty będziesz, to ja do mnie jakby przyciągnę ich i ty ich dojebiesz. Patrz to. Gdzie jesteś? Idź tu, idź tu, idź tu. Pa. Jezus, nie przyciągnęło go. Jak to możliwe? Jak to możliwe? Gdy mój pies cały czas tutaj stoi i mnie liże tylko. Nie wiem dlaczego. Dobra. Na cel odcinka muszę... Co jest? Dwa. Mi się tak... Telefon, mi się tak ekran jakby, wiesz, przewrócił na drugą stronę. Dobra, sobie jeść, brawo. Nie wiem, chodź, chodź gdzieś tak podojeżdżać coś. No właśnie, dokładnie, bo ty zabijesz, a ja gówno zrobiłem. Ja pie... Z jakim dzbanem jestem. Hej, chodź do mnie, Hubic, ty masz za postać, masz Ems, tak. Chodź do mnie, chodź do mnie, chodź do mnie, chodź do mnie. Zabijam, zabijam, zabijam. Gówno zabijam, gówno. Obronił się niestety. Gdzie ty jesteś? Dobra. O ja.
Jak uważaj, bo tutaj jest bo. O, super, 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 super. Spowolnij go i zabij. Brawo, brawo, brawo. Ej, uważaj, dawaj ich, dawaj ich teraz, dawaj ich teraz. Ja tutaj Pipera robiłem mega. Super. I tu gdzieś szelka jest kampiąca. Dawaj, idź za nią, idź za nią, idź za nią. Ja podchodzę od tej strony ją. Super. Perki psów nie mają. Jeden leży chyba? Nie. Musisz się kryć. Jesteś. Patrz to. Jezus, jak ja jej nie sięgnąłem tym. Sięgna... Jak ty jej nie sięgnąłeś? Jak to nie sięga? Jeden pat, jeden pat, jeden pat. Burza. Dwie sekundy. Pato. Ult. Yes, let's go! Za tą akcję widzowie, za tą moją akcję stawiacie łapkę w górę i subika. Pięknie. piętnasta ranga. Hubi. Zamiana, zamiana postaci. Na jakim mam teraz? trzynastą, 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 trzynastą. No Jessie, ja gram Jessie. Jessie do Tary pasuje chyba. Patrz, patrz, patrz. Dostała, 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 Piper. Nie gin, Hubi, chodź do mnie. To jakby ja podniosę ciebie. No, podejdź do mnie. No to, no dobra, no. Okej, sprawdzaj krzak. Chodź do krzaka, chodź do krzaka. Tak, trzeba wykampić. A poczekaj, ja bym sobie podjechał kogoś, wiesz, żeby mieć co najmniej jednego perkiła. Chodź ze mną, chodź ze mną. Nie kam, tylko mi pomóż, gościu. Dostał, dostał tik. Dostał tik, tik ma tysiąc osiemset.
Brawo, brawo. Z- zebrałeś perkuba, zebrałeś. Idę ci pomóc z Barleyem. Dostałem? Dostał? tysiąc dziewięćset, tysiąc dziewięćset. Dojeżdżam. Chodź mi pomóc od dwóch stron go. Cofaj, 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 cofaj. Jezus. Brawo. Jezus, nie, w ogóle meteoryt miałem. Ej, ten Barley ucieka. Ja bym go dojechał już. Zabiłem. Nie mam nikogo. Ej, nie mają niczego, nie mają niczego. Mają dwa P R Q B jeden. Trzy, cztery, teraz! Pięknie. Super. Brawo. Tak. No łatwo idzie, gościu, same winki sadzimy. Ej, może dzisiaj nawet dobiję do stu winów na duo. Sprawdzę, ile już mam po tej grze. Ja mega rzadko duo gram. Kurczak, ja też leżę, ja też leżę. Ciężka gra, jak się tak coś porobi. Czekaj, sprawdzam, ile mam na duo winów. Dobra, jeszcze siedem mi brakuje. Ja mam sto sześćdziesiąt osiem. Już. O ja. Super. Tylko że do mnie cały team wali. Mam M blisko. Ej, zabijam, zabijam M, zabiję M zaraz chyba. Jakby się udało. Kurde, jestem w jej burzy, jestem w jej burzy. Dobra, dzięki, że mi pomogłeś, Hubi. Wiesz co, uciekam, wiesz co, uciekam. Nie pierdzielę! A ile sekund do odrodzenia? Ale ile sekund do odrodzenia było? Ja myślałem, że ty... Ja myślałem, że jej teammate żyje.
To chodź środek przyjmiemy. No to. Chodź Tosia. Czekaj, bo mi pies wszedł na sofkę. To nie można. Dwa no. Ej, dobra, dobra, ktoś leży. Kogoś zabiłem? Czy typ zabił koło mnie? No nie mam. Leżę. Dobra. Hop, no wskakuj. Dobra, super. Trzymy środek. W ogóle wiesz, że ten środek wygląda jak pentagram? Znaczy jak swastyka? To jak swastyka wygląda, widzowie. Zobaczcie, pyk, pyk. Super, super, super. Pomagam, pomagam. Zostało, zostało, zostało. Tutaj, tutaj mam działkę jakby coś. Super, bo jak ktoś... Nie, bo jak jesteś odrodzony, to może spróbować, wiesz. Come get it. Dawaj go od dwóch stron. O, dobra, dobra. Ej, dobrze jest. Dobra, ten, ten, ten ginie. Jezus, tam wszyscy zginęli. Czemu ona moje działko sobie przyciągnęła? Ona sobie moje działko przyciągnęła. Pięknie, no i to jest żółwik to się, żółwik. Pyk. Pies mi żółwika przybija, no i gramy dalej. What? Nie, ja nie mogę live'a robić, bo mam za mało osób. Tysiąc. To muszę robić dużo odcinków. Znaczy ja potrzebuję kamerzysty tylko, bo ja by... Czy mam pomysł na odcinki, bo będę robił różne pranki, różne takie rzeczy, ale jakby mam pomysł nawet jakie robić. Na przykład powiedzmy prank, widziałem pana w rolnik szuka żony. To wczoraj wymyśliłem, to jest genialne. Na przykład widziałem pana w rolnik szuka żony, co nie? To, to jest kozackie. Pa, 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 oni się tam wybijam na śmierć, ja się tam na śmierć wybijam. Super. Skinęła? Dawaj tą małpeczkę całą. No.
No. To sprawdzamy krzaki. Ja, ja ich chyba widziałem. Widziałem tak. Zero per chyba. Dawaj ją od dwóch stron. Pięknie. Onki. Dobrze. Łatwy winek, widzowie. O! Zero czternasta ranga. Wiesz, jak my wbijamy szybko? To się robi taki wciul duży maraton odcinków, że to jest śmieszne. Nie, ja robię maratony. O Jezus, tu nam z pleców gościu wszedł. To wbijaj dzisiaj gdzieś tak o dwudziestej na kanał. Ale dostali, ale dostali, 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 pięknie. Bonforik. Ej, chodź mi pomóż, no gościu ma dziewięćset H P. No i mnie zajebał. <clears throat> Ale z krzaka mnie Barley porobił. No to fajnie, tylko że... Dobra, dobra, cofaj, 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 szybko, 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 szybko. Jestem, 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 jestem. Nie, nie, nie. Co stała? Po działku. Jest, zabiłem przez działko! <laughs> Co za noob! Tylko że ja teraz mam przypał. Ale mam przypał. Zabiję, super. Dobra, masz środek, super. Ja wiem, że są typy. Tutaj są sto procent. Ej, dostał gościu. Wciąż dostali, mam takiego loła, to jest śmieszne. Pierdolę, jest to działko jest. No i ty się odrodzisz i z immunitetem to wyciągniesz. I wychodź do strefy jak najszybciej. I wyciągaj to, bo gówno dostaniesz. Tam jest trzeci jeszcze! Co za dzban. Co robi to działko? Co to działko odpierdala? Czemu działko lata? No kurwa, działko leciało sobie! Screena kurwa róbcie! A mi działko kurwa latało. Postawiłem działko, a to coś się lata normalnie. Chodź do tej swastyki. No wiem, widziałem przecież.
Typek! Typek na prawo. Ty, kruk, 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 uważaj. Zginął? Zabiłem. Ejbit, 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 ejbit. Super. Brawo. O kurde, gdzie ja idę normalnie? Gdzie ja? Teraz szybko, szybko, szybko. Działko stoi, działko stoi, spokojnie, spokojnie. Działko zabija, działko zabija. Co? Ja miałem piętnaście H P i ty miałeś piętnaście. Wiesz, że ja miałem piętnaście H P i ty miałeś piętnaście H P? Ja już tak patrzę, no to wygrywam. No ja nie wiem jak, ale dobrze działko dużo zrobiło. Tak, ja zaraz będę mieć piętnaście rangi już na Jessie. Trzy piętnaste rangi dzisiaj widzowie. Dobra. Na czym? Ale team maloło? Kurwa! Nie, bo ja nie widziałem tego. Dobra widzowie, ja się z wami żegnam, bo trochę za długi odcinek jest. Siemanko.